Cześć dzieciaki! Dzisiaj zobaczycie, jak narysować zajączka, kurczaka, baranka, zajączka, pisankę, wielkanocny koszyk. Zaczynamy! Najpierw rysujemy spłaszczone koło. W środku koła rysujemy malutki trójkącik i to będzie nosek. Z lewej i z prawej strony nosa rysujemy kółko. W środku narysowanych kółek rysujemy mniejsze kółka. Kółka te zamalowujemy na czarno, zostawiając po dwa białe kółeczka. Jedno mniejsze, drugie większe. Górną krawędź oka z lewej i z prawej strony delikatnie pogrubiamy. Nad oczami rysujemy brwi. Teraz od noska w dół rysujemy krótką pionową kreseczkę oraz uśmiech naszemu zajączkowi. Nad oczami rysujemy jeszcze falbankę, która będzie odstającym futerkiem. Poniżej oczu z prawej i z lewej strony rysujemy po trzy wąsy i trzy kropeczki przy wąsach. Teraz zabieramy się za uszy. Na górze głowy rysujemy długie uszy. W środku uszu rysujemy ten sam kształt, tylko mniejszy. Poniżej głowy rysujemy kształt, który widzicie na ekranie. W środku wyznaczamy brzuszek, a po bokach rysujemy łapki zajączka. Gotowe! Na koniec rysunek kolorujemy. Najpierw rysujemy potrójną spiczastą falbankę.
Od jednego kraju falbanki do drugiego rysujemy spłaszczone koło. W środku rysujemy trójkąt, a w nim kąt rozwarty tworzący dziób naszego kurczaka. Po bokach trójkąta rysujemy dwa spłaszczone kółeczka, które będą oczami kurczaka. Kółka te zamalowujemy na czarno, zostawiając po dwa białe kółeczka, jedno mniejsze, drugie większe. Nad oczami rysujemy brwi oraz falbankę, która będzie tworzyć nastroszone piórka. Poniżej głowy rysujemy tułów naszego kurczaka oraz skrzydła, które kształtem przypominają trójkąty. Poniżej tułowia rysujemy dwie pionowe kreseczki. Od tych kresek rysujemy po trzy krótkie linie, czyli pazurki naszego kurczaka. W środku tułowia jeszcze kilka falbanek i gotowe. Na koniec rysunek kolorujemy. Najpierw rysujemy niewielką chmurkę. Pod chmurką rysujemy półkole i to będzie głowa naszego baranka. W środku rysujemy nos, a nad nim dwa spłaszczone kółeczka. Kółka te zamalowujemy na czarno, zostawiając po dwa białe kółeczka, jedno mniejsze, drugie większe. Poniżej nosa rysujemy uśmiech. Po bokach głowy rysujemy uszy naszego baranka. Mniej więcej na wysokości połowy głowy, na zewnątrz rysujemy kłębiaste, okrągłe ciało. Wewnątrz, z lewej i z prawej strony rysujemy po dwie falbanki. Od tych falbanek rysujemy łapki baranka.
Poniżej ciała rysujemy nogi. Jeszcze kilka falbanek i baranek gotowy. Na koniec rysunek kolorujemy. Najpierw rysujemy spłaszczone koło, czyli głowę naszego zajączka. W środku głowy rysujemy nosek. Nad nosem rysujemy dwa kółka z jednej strony i dwa kółka z drugiej strony. Mniejsze kółka zamalowujemy na czarno, zostawiając po dwa białe kółeczka, jedno mniejsze, drugie większe i mamy oczy. Górną krawędź oka delikatnie pogrubiamy. Pod nosem rysujemy uśmiech naszemu zajączkowi. I jeszcze dwa zęby. Nad noskiem rysujemy wygiętą poziomą linię, a nad nią falbankę, która będzie odstającym futerkiem. Po bokach głowy rysujemy uszy. Jedno ucho i drugie ucho. Pod oczami rysujemy trzy kropeczki oraz trzy wąsy z lewej i z prawej strony. Głowa gotowa. Pod głową rysujemy cyferkę sześć. W niedużym odstępie od niej rysujemy odbicie lustrzane cyfry sześć. Następnie rysujemy tułów.
Z lewej i z prawej strony rysujemy nogi zająca. Wewnątrz łapek po dwie kreseczki i zając gotowy. Na koniec rysunek kolorujemy. Najpierw rysujemy duże jajko. W środku jajka rysujemy dziewięć wygiętych linii w odstępach, jak widać na ekranie. Między trzecią a czwartą linią rysujemy cztery kółeczka. Między piątą a szóstą linią rysujemy pięć kółeczek. Między czwartą a piątą linią rysujemy podwójny zygzak. I gotowe! Na koniec pisankę kolorujemy. Najpierw rysujemy poziomą kreskę. Następnie od jednego kraju do drugiego rysujemy falbankę.
Poniżej rysujemy kształt naszego koszyczka, czyli taką szeroką literkę U. Nad falbanką rysujemy uchwyt naszego koszyczka. Wewnątrz uchwytu rysujemy króciutkie kreseczki. Wewnątrz koszyka rysujemy poprzecinane linie, tworząc ukośną kratkę. Koszyk gotowy, więc zabieramy się za pisanki. Na środku rysujemy pierwszą pisankę. Po bokach rysujemy kolejne dwie. Wewnątrz pierwszej pisanki rysujemy cztery zygzakowate linie. Wewnątrz drugiej pisanki rysujemy cztery linie. Między drugą a trzecią linią rysujemy trzy kółeczka. W trzeciej pisance rysujemy kółko i trzy łuki. Nad pisankami rysujemy kolejne dwie pisanki. W pierwszej rysujemy dwie pochylone linie, a w drugiej trzy ukośne kreski. I gotowe! Na koniec rysunek kolorujemy. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę i nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału. W komentarzach piszcie, co chcielibyście nauczyć się rysować. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!